Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Statystyka aplikacji YouTube Studio mówi mi, że najbardziej na moim kanale lubicie oglądać gameplaye. Nie wiem dlaczego, dajcie mi znać w komentarzach, natomiast ja też bardzo lubię pokazywać Wam grafiki, które się pojawiły na małe Atari. Statystycznie wypada to słabo, ale ja lubię, bo uwielbiam czytać komentarze zazdrosnych komodorowców, którzy no, wypisują straszne głupoty, jak widzą tą fontannę kolorów, które jest na Atari. No i dzisiaj kilka grafik chciałem Wam zaprezentować z Atari Last Party 2026, żebyśmy sobie wspólnie je zobaczyli. W ogóle tam wspólnie musimy w komentarzach potem rozkminić, bo niektóre grafiki są tak zamieszane, że jeszcze po prostu tam nie wszystko trybie. Są piękne oczywiście, ale zamieszane. No a potem wspólnie też sobie to pogadamy, to wiadomo, ale pośmiejemy się też z komodorowców, jakie zazdrosne głupoty będą pisać pod filmem. Odpalam Atarynkę. Powiem Wam szczerze, że nie miałem pojęcia, gdzie się ta impreza Last Party odbywa. No i tak nie miałem zamiaru jechać z różnych powodów. Natomiast zgooglowałem sobie przed tym odcinkiem i okazuje się, że kilka tych edycji ostatnich odbywało się w Licheniu Starym, popularnie zwanym Lichieniem. Nazwa miejscowości na pewno jest Wam znana, no mi jest i kojarzy się jednoznacznie z sanktuarium, które tam jest i z cudownym źródełkiem, które również tam się znajduje. No i podobno jak się do flaszeczki wody z tego źródełka naleje, później się to wypije, no to leczy wszystkie możliwe dolegliwości. Przy czym jest jeden warunek uleczenia, trzeba mieć beret. Dobra, wchodzimy sobie tutaj do katalogu Last Party 2026. W ogóle zachęcam Was do pobrania sobie ze strony Last Party. Tam jest plik 200 parę mega zajmuje i są tam wszystkie te rzeczy, które tutaj widzicie. Są dema, są gierki, jest tu między innymi w tych gierkach właśnie Fire and Ice. No, dwie gierki są akurat, ale są. Polecam sobie to pobrać, zobaczyć. Są intra na 1 KB, na 16 KB, na 256 bajtów, są jakieś tam muzyczki, ale i AI to są... Nie lubię. Nie lubię. Ale nas dzisiaj interesuje katalog GFX z grafikami i mamy tutaj 6 grafik. Będziemy je przeglądać. Kurde, no nie chcę użyć słowa od najgorszych, bo wszystkie są naprawdę ładne, ale niektóre są wybitne, jeżeli chodzi o kolorystykę. Nie, ta, od której zacznę, jest od bardzo, bardzo sławny Atarowiec ją zrobić i nie, absolutnie jest ona naprawdę fajna, nie obraź się na mnie, ale tutaj z tych grafik, które są tutaj, no ona jest najsłabsza i tak nie obrażasz się. Jest ładna, ale najsłabsza i po prostu od najsłabszych przejdziemy do tych najlepszych, więc na początek. Dobra, bo teraz robimy cięcie, bo sobie tak odcinek zaplanowałem z takimi cięciami.
Zaczynamy od Frozen Creatures and Hot Flop 69. Odpalamy. Nie jest to taka typowa grafika, która pojawi się od razu obrazek i się załaduje, tylko jest to tak zrobione, taka drobniutka animacja jest, ale to musimy chwilkę poczekać. O, już zaczyna mrugać i uwaga, patrzajcie. No i tak się po prostu efektownie ładuje ten obrazek. Jak widzicie, autorem jest Kaz. Kaz, tak jak mówiłem, jest to bardzo znany atarowiec, który gdzieś tam do różnych gierek, do różnych produkcji robi grafiki, bo ta ksywka przebijała się Wam pewnie niejednokrotnie. No i tutaj kolorystycznie no nie ma tej fontanny, o której mówiłem we wstępniaku. Jest tutaj, nie wiem, 6 tam ileś kolorów, ale wygląda to spoko. I powiem Wam, kojarzy mi się ta grafika z chyba pierwszą częścią epoki lodowcowej. Tam był taki moment jak Sid, ten, który tak hihiunia, który tak mówił, on wszedł do jakiejś takiej groty i widział taką zamarzniętą ewolucję, widział. Najpierw jakiegoś tam plemnika takiego małego, potem coraz większego stworka i tak się przemieszczał w bok i w końcu sam siebie zobaczył tam zamarzniętego. No i to jest taki właśnie klimacik. Przy czym no te stworki jeszcze kumam, ale nie za bardzo wiem, czym jest to takie, nie wiem, to słoneczko w prawym górnym rogu. Może wy macie jakieś pomysły, napiszcie w komentarzach. Chwilkę sobie jeszcze na to popatrzymy i odpalamy następną grafikę. No i tak jak mówię, ta jest najsłabsza z tych, co dzisiaj Wam zaprezentuję, natomiast ogólnie jest naprawdę spoko. Druga w kolejności grafika, jak widzicie, to jest imaginacja. Ja w ogóle do momentu, aż teraz zacząłem nagrywać, cały czas to czytam jako imigracja, nie wiem czemu. Dobra, odpalamy. I to jest grafika, z którą mam największy problem, jeżeli chodzi o pełne jej zrozumienie. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, ponieważ jest tutaj totalny chaos i miszmasz na ekranie. Zaraz zobaczycie, uwaga. Proszę bardzo. Oczywiście kolorystycznie jest tutaj na bogato w porównaniu do tej poprzedniej, jest dużo więcej kolorów. I jest to taki zlepek postaci i stworków z różnych gier na Atari, jak podejrzewam. I ze sporą ilością tych właśnie stworków i bohaterów sobie nie radzę. Na pewno mamy Pacmana na górze, na pewno mamy Bruce'a Lee tam po lewej stronie na górze, na pewno centralnie jest gościu z Hero, jest po prawej stronie tam Zorro, widzicie przy takim ogonie tego dziwnego stworka, jest Pitfall, lewy dolny róg, ale cała reszta jest dla mnie problemem. Ta panienka, podejrzewam, która stoi za Bruce'em Lee, kojarzy mi się z BC Quest for Tires, ale nie dam sobie ręki uciąć. Z przodu Bruce'a Lee też, kurde, coś ten taki byku mi mówi. Na pewno w to grałem, ale nie potrafię tego, kurde, skojarzyć. Wpatruję się w to i po prostu nie wiem, co to jest. Ten kotek taki na środku, początkowo myślałem, że może Alley Cat, ale chyba nie bardzo. A te dwa największe stworki, które tutaj widzimy, kurde, nic mi kompletnie nie mówią, szczególnie ten z tymi zęborami wielkimi. Jest tam też po prawej stronie nad napisem Imagination jest taki statek. Też, kurde, nie wiem, skąd to może być. Jak tutaj jeszcze coś dojrzycie, to dajcie znać w komentarzach. Natomiast, no jak widzicie, mam problem z rozpoznaniem tych stworków, tych postaci.
Ale ogólnie, czy ładnie, no <laughs> kompozycja jest totalnym burdelem, ale kolorystycznie jest spoko, jeszcze sobie chwilkę popatrzcie i dajcie mi koniecznie znać, kim jest ten gościu właśnie z przodu Bruce'a Lee, bo kurde, no znam tą gierkę, znam tą, a nie potrafię sobie teraz przypomnieć. Dobra, jeszcze chwila, chwila kontemplacji, Last Party, tam 26, dyskietka, not list. I o, tam jeszcze patrzcie, Pitfall, tam jest, kurde, jak ten jest duży potwór po lewej, to pod nim jest takie złoto błyszczące, to jest też z Pitfalla, to jest na pewno z Pitfalla. I tam jeszcze jakiś taki wystaje z takimi oczkami białymi. Nie wiem, co to jest. Dajcie znać, dajcie znać. Dobra, kontemplacja jeszcze chwileczkę. Na trzecim miejscu w mojej ocenie jest Spy vs Spy, ale oczywiście nie jest to gierka, jest to grafika i zaraz, bo już się uśmiecham, bo tutaj jest naprawdę już ładnie kolorowo. Bardzo mi się podoba. Znaczy, wiadomo, tam potem są lepsze, ale to już jest ten taki poziom naprawdę, naprawdę cool. Już widać w czasie wczytywania, że będzie grubo, będzie grubo. I popatrzcie. Mamy tych dwóch bohaterów, tych dwóch szpiegów z gierki, których doskonale znamy. Świetnie są zrobieni. Totalnie oddają klimat tych malutkich postaci, którymi sterujemy w grze. Super, naprawdę super. Ale chyba największą robotę robi tutaj takie, no taka wiróweczka kolorystyczna. To jest zrobione naprawdę pięknie. Ja nieraz widziałem takie grafiki, które były na Atari pokazywane z taką ilością właśnie kolorów, z tymi takimi bardzo prostokątnymi takimi pikselkami, ale to było takie wszystko migoczące, tak jakby, nie znam się na tych efektach, bo nie jestem grafikiem, ale tak jakby po prostu na zmianę tam się wyświetlały kolory, żeby było tam złudzenie, że więcej czy coś, a tutaj jest wszystko statyczne. Tych kolorów jest naprawdę obłędnie dużo i wygląda to naprawdę super. No i połączenie Spy vs Spy właśnie z tymi kolorami, jak dla mnie, tak się jeszcze, widać mnie? Już znikłem. Jak się tak człowiek cofnie, wygląda naprawdę, naprawdę kozacko. Dajcie znać, czy Wam się też podoba, ale dla mnie to już jest taki poziom naprawdę very good, very good. Jeszcze chwilkę kontemplacji i zaraz lecimy z następną. A komodorowców już szlag trafia. <laughs> Już ich trafia. Już zaraz jakieś, już się pauzują, już piszą komentarze. Number 4 is New Year Disc. Tutaj też już się uśmiecham, zaraz zobaczycie czemu. Nie wiem, czy też będziecie mieli takie skojarzenia jak ja, ale <laughs> poczekajcie, aż się załaduje. Uwaga, mruga. I proszę bardzo, też ten sam efekcik pojawiania się, co z tymi stworkami. No kolorystycznie nie ma takiego obłędu jak Spy vs Spy, ale jest fajny kaktusik, jakiś tam wąż oplata tego kaktusa, jest ten napis New Year Disc, jest jakaś tam pustynia, prawda, chmurki, niebo. Tylko ja za skarby nie jestem w stanie się domyślić, co jest na tą prawą część kaktusa tam zawinięte.
No, dziurka sugerowałaby jakiegoś donata albo coś, ale nie bardzo. Natomiast kolorystycznie i nawet, bo <laughs> mi się kiedyś udało tak zrobić, ale to mi po prostu tak trochę kształtem i kolorem przypomina stolca. Nie wiem, z czym wam się to kojarzy, ale dla mnie to jest po prostu taki owinięty wokół kaktusa stolec. No to jest, pewnie się mylę, pewnie autor miał coś innego na myśli. Jeżeli macie jakieś pomysły albo wiecie wręcz, co to jest, no to dajcie znać w komentarzach. Także jeszcze chwilkę popatrzymy. Popatrzymy i będziemy lecieć z następnym. Piąta grafika, czyli srebrny medal tego odcinka. Jest to grafika, której najbardziej zintegrował mi się tytuł, zaintrygował mnie tytuł. Jak widzicie, jest to cicho, bo się nie wgramy. I początkowo myślałem, że jest to, zanim to odpaliłem, to miałem takie wyobrażenie tej grafiki, że będzie jakiś taki PRL-owski pokoik, będzie monitor, atarynka, jakiś dwóch, trzech chłopaczków, którzy tam patrzą właśnie na ten monitor i czekają, aż się załaduje gierka, jakoś trzymają tak ręce, no, w sensie paluszka na tym, że cicho, nie czaskajcie, nie włączajcie lodówki, nie czaskajcie drzwiami i tak dalej, ale jest to zupełnie coś innego. No i uwaga, odpalamy, zaraz zobaczycie. No, moich oczekiwań i wyobrażeń nie spełniło, natomiast jest to naprawdę grafika zasługująca na srebrny medal tego odcinka. I uwaga, proszę bardzo. Proszę bardzo. Jedyny minus jak dla mnie, tutaj są zbyt ciepłe barwy, za bardzo intensywny jest ten czerwony, taki pomarańczowy może, ale grafika jest genialna, bo są ogromne, ogromne twarze tych postaci z gierek. Wygląda naprawdę pięknie. W prawym rogu mamy oczywiście Bruce'a Lee, w lewym mamy Ninja. Ten ninja jest dokładnie z okładki tej gry, bo jak sobie odpaliłem na Atarimanii okładkę tejże właśnie gry, no to jest taki ryj dokładnie. W środku mamy oczywiście gościa z Boulder Dasha, w prawym rogu mamy żabkę, no to chyba tylko jedynie Frogger mi się kojarzy, więc z tym nie mam problemu, z tymi czterema postaciami. Natomiast nie mam zielonego pojęcia, co to jest w tym lewym dolnym rogu. Wygląda to, kurde, nie wiem, jak jakiś, nie wiem, clown. Nie mam pojęcia, taki tylko obracam tak teraz ryja, bo to jakby jak se przekrzywicie, widać mnie, jak se przekrzywicie głowę, to wtedy ta duża kulka to się wydaje takim nosem, ta mała to jest tak jakby oko, a to takie z niebieskim tam akcentem, nie wiem, jakiś taki jęzor latający czy coś, ale to chyba nie tak należy patrzeć na to. Nie mam w ogóle żadnego skojarzenia, z jakiej gierki to może być, także tutaj mnie poratujcie w komentarzach. Jeszcze sobie chwilkę na to popatrzymy. Kolorów oczywiście dużo, zielony na żabce, bardzo fajny. Całość, tak mówiłem, za dużo czerwonego, ale ogólnie wygląda naprawdę superancko. No i No i mamy pierwsze miejsce, złoty medal, najwyższe miejsce na podium. I że tak po francusku powiem, creme de la creme odcinka. Last Museum odpalamy. Grafika, która mnie zachwyciła kolorystyką, pomysłem przede wszystkim, kompozycją, tymi wszystkimi gradientami, lineartami i innymi rzeczami związanymi z rysunkiem i tak dalej. Uwaga, popatrzcie, proszę bardzo. Coś pięknego. W ogóle popatrzcie na to, co jest na górze. Taki dach zrobiony z takich szkiełek, takich szybek, takich luksferów. To wygląda w ogóle jak Louvre, bo to ja widziałem, nie byłem, ale widziałem zdjęcia Louvre'a, no to on jest właśnie zrobiony z takiego dachu ma ze szkła. No to tu jest identycznie. Mamy jakichś tam ludzików, którzy stoją, podziwiają te postacie, które znajdują się w takich dużych słoikach. I z lewej strony mamy Tribal Human, czyli taki plemienny człowiek. To nie wygląda mi za bardzo na plemienny. To baba po prostu w zielonej sukience, ale może po prostu ja źle widzę. Czyli mamy takiego plemiennego człowieka. Na środku mamy industrialnego, czy takiego przemysłowego, jakiś tam łysy stoi, chyba nawet w okularach, trzyma jakieś tam plany, ma czarne dżinsy czy coś. No i na najwyższym tym szczeblu ewolucji jest Atari Fan. Tylko dziwne, że z włosami i z siwą brodą. Ja tak nie wyglądam. Ma atarynkę na kolanach, siedzi sobie, ma logo na koszulce. Popatrzcie w ogóle na ten niebo, które jest za tymi szkłami. Popatrzcie na tą podłogę. No genialna po prostu grafika. Genialnie jest to zrobione. Jeszcze standardowo się odsunę, czekajcie. Nie no, coś pięknego. To jest po prostu, to jest coś pięknego. To jest Mistrzostwo Świata. Dajcie znać, jak Wam się podoba ta grafika, ta z pierwszego miejsca. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, jak Wam się podobają te poprzednie grafiki. Pomóżcie mi rozwiązać te dylematy, które miałem z niektórymi właśnie rzeczami na tych grafikach. Dużo, dużo razy grafika powiedziałem, nieważne. No mordka atarowca się cieszy, jak widzi takie piękne cudeńka. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej. Jeszcze kontemplacja przez chwilę.